Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Jesteśmy w Łodzi, gdzie pokażę Wam groby znanych Polaków pochowanych w tym ciekawym mieście. Było to miasto czterech kultur: polskiej, żydowskiej, niemieckiej i rosyjskiej. Znajdują się tu takie cmentarze jak Stary Cmentarz katolicki, ewangelicki czy prawosławny na ulicy Ogrodowej w Łodzi, czy cmentarz komunalny na Dołach, czy cmentarz Zarzew. Są także oczywiście cmentarze żydowskie. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Znajdujemy się na cmentarzu ewangelickim w Łodzi. Cmentarz powstał w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku, podobnie jak część katolicka i prawosławna. Ma dziewięć hektarów. Najbardziej okazałym grobowcem na tej nekropolii jest kaplica Karola Scheublera. Obecnie jest w remoncie, jak Państwo widzą. Kaplica mauzoleum ma trzydzieści siedem metrów wysokości. Powstawała w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt piąty osiemdziesiąt osiem według projektu Edwarda Lilpopa, który spoczywa na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie, i Józefa Dziekońskiego, który z kolei pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Karol Scheubler był słynnym przemysłowcem, fabrykantem. Łódź to przede wszystkim Ziemia obiecana, słynna książka Władysława Reymonta i film Andrzeja Wajdy. Teraz opowiem Wam o pierwowzorach. Pierwowzorem literackim Karola Borowieckiego, granego przez Daniela Olbrychskiego, był inżynier Jan Śniechowski, twórca barwnika Boruta i założyciel fabryki Boruta w Zgierzu. Został pochowany na Starych Powązkach w Warszawie. Pierwowzorem Szeja Mendelssohna był z kolei Izrael Poznański, a Hermana Bucholca Karol Scheibler. Hermana Bucholca brawurowo zagrał Andrzej Szalawski. Jeśli chodzi o znanych przemysłowców, to na cmentarzu ewangelickim w Łodzi pochowany jest także Ludwik Geyer, który umarł jako bankrut. Miał on jedenaścioro dzieci, w tym ośmioro z Emilią Charlottą Karoliną Türk, córką saksońskiego lekarza Karola i Georgetty z Bormanów. Jednym z jego synów był Emil Geyer, który także pochowany jest na tym cmentarzu. Na cmentarzu ewangelicko-augsburskim przy ulicy Ogrodowej pochowani są także znany aktor Zygmunt Zintel, popularny piłkarz Igor Sypniewski oraz aktor Aleksander Ford junior, syn słynnego reżysera Aleksandra Forda, który stworzył Krzyżaków. Obok grobu Zygmunta Zintela pochowany jest także jego syn Leszek Zintel, który miał niespełna trzydzieści pięć lat. Był magistrem geografii. Na nekropolii ewangelickiej pochowany jest także amerykański czarnoskóry aktor Ira Aldridge, który przyjechał do Łodzi, by grać sztukę szekspirowską. Był on uznawany za jeden z największych talentów aktorskich. Wsławił się głównie występując w sztukach szekspirowskich. Z wielkim powodzeniem grywał Otella, Króla Lira czy Macbeta. Do Łodzi przybył piątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku na zaproszenie Augusta Hentschlera. Miał wystąpić w Teatrze Paradyż, który właśnie został otwarty. Aldridge zatrzymał się w luksusowym hotelu Michała Kunkiela przy ulicy Piotrkowskiej sto siedemdziesiąt pięć na sto siedemdziesiąt siedem. Niestety był już wtedy chory. Mimo pomocy lekarza zmarł w dniu premiery. Miejsce na cmentarzu podarował mu łódzki fabrykant Karol Moes. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, czyli dwadzieścia trzy lata po śmierci aktora, jego córka primadonna Surana Aldridge, która spoczywa na cmentarzu Gainsbury w Londynie, przekazała zysk z koncertu, w którym wystąpiła jedenastego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w łódzkim Teatrze Tiala. Było to dokładnie trzysta czternaście rubli i dwadzieścia siedem kopiejek. Fundusze posłużyły do postawienia nagrobka aktora, który stoi do dziś. Na cmentarzu ewangelickim znajduje się wiele pięknych nagrobków, nie tylko przemysłowców. Widzimy bujną roślinność, bluszcz i drzewa pokryte wieloma liśćmi. Jeden z grobów wystąpił nawet w stawce większej niż życie. W drugim odcinku serialu pod tytułem Hotel Excelsior widzimy grobowiec rodziny Fibich. Robi on za mogiłę w Siedlicach, gdzie Hans Kloss otrzymał tajną wiadomość w bukiecie kwiatów. Cmentarz ewangelicki jest nieco mniejszy od cmentarza katolickiego. Ten ma jedenaście hektarów. Pomiędzy nimi jest maleńki cmentarz prawosławny, który ma niecały hektar. Na cmentarz katolicki można przejść do niego przez specjalną małą bramkę. W części katolickiej Starego Cmentarza w Łodzi pochowani są między innymi Zbigniew Bielski, aktor znany z Ekstradycji, reżyser Zbigniew Chmielewski, który stworzył między innymi Daleko od szosy, rodzina Frykowskich, czyli Wojciech Frykowski, który został zamordowany w willi Romana Polańskiego w Stanach Zjednoczonych, jego syn Bartek Frykowski, który zginął w tajemniczych okolicznościach w willi Karoliny Wajdy w Głuchach, w dworku należącym kiedyś do Cypriana Kamila Norwida. Dominik Połoński, wiolonczelista, jedyny na świecie instrumentalista smyczkowy używający tylko prawej ręki podczas gry. Zmarł on na nowotwór mózgu, był synem Marty Połońskiej i aktora Jerzego Połońskiego oraz starszym bratem aktora i kabareciarza Jerzego Jana Połońskiego, związanego kiedyś z formacją Châtelet. Był on mężem wokalistki Izy Połońskiej i ojcem Juliana. Na starym cmentarzu pochowana jest także Magdalena Scholl-Kalinowska, słynna aktorka dziecięca P R L. Zagrała między innymi w Rodzinie Leśniewskich. Tu także spoczywa słynny malarz Władysław Strzemiński. Autorem jego grobu był Karol Tchorek. Pochowani są tu także aktorzy Wojciech Pilarski, jego ojciec Józef, czy aktor Feliks Żukowski, znany z Krzyżaków, Stawki większej niż życie, czy Hubala. Na tej nekropolii spoczywa także Leon Niemczyk, czyli słynny aktor, którego możecie znać między innymi z Rancza, to była jego ostatnia rola. Na starym cmentarzu katolickim znajduje się także zbiorowa mogiła młodych harcerek, które zginęły w jeziorze Gardno. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku utonęło dwadzieścia jeden dziewczynek oraz cztery osoby dorosłe. Wśród ofiar była między innymi trzynastoletnia Joanna Skwarczyńska, córka majora dyplomowanego Tadeusza Skwarczyńskiego i Stefanii Skwarczyńskiej, teoretyka i historyka literatury, profesor Uniwersytetu Łódzkiego. Jej siostrą była Maria Olszewska, biolog. Spoczywa tu także rodzina Erol o tureckich korzeniach. Jakub Erol był znanym grafikiem, którego ojciec był łódzkim piekarzem. Nieopodal spoczywa Barbara Połomska-Erol, aktorka znana między innymi z Erojki Andrzeja Munka. Spoczywa tu także Joanna Agatka Indecka, prawniczka, adwokat, prezes Naczelnej Rady Adwokackiej. Zginęła ona w katastrofie smoleńskiej. W grobie pochowany jest także jej mąż Krzysztof Indecki, który był doktorem nauk prawnych, profesorem Wydziału Organizacji Sztuki Filmowej Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi. Na Starym Cmentarzu Katolickim pochowany jest także Marek Rosiak, pracownik Biura Prawa i Sprawiedliwości w Łodzi, asystent posła do Parlamentu Europejskiego Janusza Wojciechowskiego. Został on zabity przez Ryszarda C. strzałami z broni palnej. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień kontynuujemy temat o łódzkich cmentarzach. Tym razem zobaczycie znanych Polaków, którzy spoczywają na cmentarzu komunalnym Doły. Opowiem Wam także o osobach pochowanych na nowym cmentarzu żydowskim. Do zobaczenia!